Oj, spóźnię się. Dobrze, że się wypsikałam. O nie, na serio się spóźnię. Jejku, przepraszam. W porządku, ale mogłabyś mi podnieść torebkę? Przepraszam, śpieszę się. Ale... Dobra, spróbuję jakoś. Muszę się tylko schylić. Och, ale jestem zmęczona. Pora iść spać. O nie, jej torebka. Potrzebowała pomocy. O, to tylko sen. Zaraz. Co? Co się stało? Coś nie tak? Och, jesteś w ciąży. Betty? Umieram z głodu. Ach, tak się chyba nie dogadamy. Nie. Poczęstuję się. No, to ja rozumiem. Ale moje jedzenie... Muszę znaleźć coś innego. Pustka. Wow, musztarda, ogórki i ryba? Skąd ona to wszystko wzięła? Och, trochę keczupu i będzie sztos. Jestem w lekkim szoku. Tak, jeszcze bita śmietana. Fu, ale to obrzydliwe. I truskaweczka. Ale miałam na to ochotę. Już nie śpię. Błagam, błagam, błagam. Tak, nie jestem w ciąży. Co za ulga.
Ach, strasznie tu gorąco. Będziesz kochana i przyniesiesz mi coś do picia? O, wzięłaś cały dzbanek. Jesteś kochana. Aha, czyli to dla ciebie. Ugh, to ja miałam się napić. W sumie mam pewien szatański pomysł. Tylko szybciutko sprawdzę TikToka. Okej, to powinno zadziałać. Betty, daj mi szklankę na chwilę, pokażę ci coś.
Długo ci to zajmie? Naprawdę chce mi się pić. Dobra. Patrz uważnie. Obracamy i voilà! Co? Jak to w ogóle możliwe? Proszę, przyjrzyj się z bliska. Jakim cudem się nie wylewa? Cała jestem mokra! Bella, to wcale nie było śmieszne. Mówiłaś, że chciałaś się napić wody. Wracaj! O, uwielbiam pieczonego kurczaka. Ja też. Nie ma nic lepszego. Zajadamy. Kurczakowo-skrzydełkowa perfekcja. Wtapiamy kły! Wow, Betty w ogóle się nie hamuje. Imponujące. I deczko przerażające. Ja zjem swoje normalnie. Następne skrzydełko. Musi być łatwiejszy sposób jedzenia. Wiem, sprawdźmy TikToka. Wow, to można wyciągnąć kostki? Ale ekstra, muszę spróbować. Dobra, najpierw kręciła, a potem wyjęła. Pierwsza wyszła, teraz druga. Znacznie łatwiejsze do jedzenia. I o wiele mniej zabrudzeń. Co? Jak ona to zrobiła? Też tak chcę. Trochę się upaćkałam. Ale kubek pełny kurczaka był tego wart.
Po co jeść zwykły owoc, skoro może być galaretkowy? Co? No dobra. No chodź. Żartowałem. Nie widzisz, że to arbuz? Żarcik taki. Wiem. Jestem geniuszem. Proszę. Powinno być dobrze. Poszła. A oto i nasz arbuz. Hej, ty idź. Nie, ty. Dam ci czekoladę. Dobra. Nikt nie idzie? Mam go. Ale ciężki. O! Kevin, może byś pomógł? Matko.
Zapisz się na siłownię. Kevin! O panie! Poczekaj! Jeszcze przed chwilą kładłam tu arbuza. Czekolada i arbuz. Kroimy. Jest! Myślałam o czymś bardziej hardkorowym. Jedziemy. Popatrz, jak w masło. Nieźle, co? Uważaj lepiej z tą piłą. Nieźle wygląda. Pozbądźmy się miąższu. Albo po prostu go zjedzmy. Jeszcze parę soczystych kęsów. Kilka łyżek i gotowe. Ostatnia. Teraz gwóźdź programu. Żelatyna. Woda też gotowa. Ale to będzie dobre. Kropelka koloru nie zaszkodzi. I dokładnie mieszamy. Ładnie. I wlewamy do arbuza. Tylko nie za dużo. Wkładamy do lodówki. Widzimy się za parę godzin. Wygląda świetnie. Uwierzycie w to? Nareszcie gotowe. To co, kroimy go na pół? Panie i panowie. Idealna galaretka w arbuzie. Panie przodem. Smaczne! Co to za smak? Idzie się przyzwyczaić.
W końcu przerwa na lunch. Dziś serwujemy nudle. Nie wiesz, że siorbanie jest niegrzeczne? Zobaczmy, jak Adam je. Chodźcie do mnie. Jak on używa tych pałeczek? Też tak potrafię. Patrzcie. Dam radę. Próbuję. Wow, potrzebujesz pomocy, Adam? Chyba nigdy ich w rękach nie miałeś. Stary, patrz na ten bałagan. Dobra, nabrałem sporą porcję. Prawie ją mam. Nie! Ale głupek. Chyba jesteś skazany na widelec.
Dzięki za wsparcie. Chwila. Dawaj rurkę. Zaraz ci pokażę, jak to się robi. Włóżcie obie pałeczki w końcówki rurek. Powinny spotkać się w środku. Teraz wystarczy je zgiąć w pół. Idealnie. Można szamać. W ten sposób mogę zjeść makaron pałeczkami bez żadnego problemu. Otwórz buzię. Nawet lepiej smakuje. Ej, to była moja rurka. Macie ochotę na coś słodkiego? Ach. Idealny początek dnia. Porządna dawka kakao. Powoli. Nie rozsyp. Nie! Zawsze to samo. Adam, nie widzisz, że coś robię? Ups. To może już sobie pójdę. I zostałem z bałaganem. Próba numer 2. Jedziemy z tym koksem. Ostrożnie. Już prawie. Wow! I poszło. Wybacz. Próbujesz mnie zabić? Chcę się tylko napić kakao. Lepiej to podniosę. Na razie. Gorzej już być nie może. Chyba się załamię. Czego ty znowu chcesz? Pomóc ci trochę. Nie masz już nic do stracenia. W sumie to wiem, jak to wykorzystać. No, to się nazywa plan. Ach, do czego mi to? Daj, pokażę ci. Jeśli nie chcesz rozsypywać kakao, zbierz jego nadmiar taśmą. Sprytne, co? W ten sposób nic się nie zmarnuje. Gładziutko, prosto do kubka. Dobra robota. W końcu.